O, YangYang się właśnie obudził z popołudniowej drzemki. Mhm. YangYang zazwyczaj śpi po obiedzie. XINPEI go nakarmi około dwunastej albo pierwszej obiadem. I później YangYang sobie śpi do około czwartej, piątej i wstaje na kolację. Mhm. A tak w ogóle to witamy, witamy na vlogu Nie Te Chiny. W kolejnym odcinku ja sobie też tutaj popołudniową drzemkę uciąłem. Bo, bo dzisiaj wróciłem z pracy. O kurczę, widziałem, że tam Anan się... Ale jaja, Anan się wywróciła i przywróciła doniczkę. Patrzcie, ale niespodziewana sytuacja, bo XINPEI z Anan rozmawiałem tam z sąsiadką. No więc ja sobie tutaj też ucinałem drzemkę popołudniową, bo dzisiaj wróciłem z pracy w piątek. Wcześniej skończyłem, skończyłem przed obiadem. Skończyłem przed obiadem, więc już byłem w domu na pierwszą po południu. No i, i ten, i tak. No, a tak w ogóle to jeszcze miałem trochę matur do pos-, posprawdzania, <laughs> miałem powiedzieć do posprzątania. Do posprawdzania miałem jeszcze trochę, bo matura międzynarodowa mi przysłała jeszcze kilkadziesiąt, do, kilkadziesiąt, kilkadziesiąt dodatkowych arkuszy, bo ktoś tam nie zdążył sprawdzić, więc wysłali do mnie. No i dzisiaj jeszcze po południu, jak przyjechałem z pracy, to popro-, sprawdzałem i teraz zdrzemnąłem się trochę. I z Yang Yangiem sobie teraz leżymy razem i odpoczywamy. Dudu! Z Yang Yangiem sobie odpoczywamy po południu. Mhm. <laughs> You have beautiful smile. YangYang ma piękny uśmiech. Mhm. YangYang lubi nagrywać filmy.
No więc tak, teraz, teraz wolne. Wolne, sobota, niedziela, piątek po południu. Także mam trochę wolnego. Piątek po południu. Sobota, niedziela, poniedziałek. Także mam trzy dni wolnego i teraz piątek po południu długi, e, długie popołudnie wolne, więc trzy i pół dnia wolnego. Huhu. No i tak, także matury sprawdzone, moi, moi drodzy. Matury sprawdzone, więc mam nadzieję, że zakończyłem już oficjalnie sezon sprawdzania. Sezon sprawdzania na ten, na tą sesję majową dwa tysiące dwudziestego piątego. No chyba że jeszcze będą jakieś tam, e, będzie jakaś tam nagła sytuacja, że trzeba będzie jakieś tam dopoprawiać jeszcze, no to, to pewno mi przyślą, ale, ale myślę, że nie, nie spodziewam się więcej. Nie spodziewam się więcej, także to już końcówka. Więc jak zwykle pod koniec maja kończę, no i czerwiec, tak jak Wam wczoraj mówiłem, już niedużo mi zostało w pracy, tej, w której pracuję teraz, w której mam kontrakt, więc on się kończy teraz w wakacje, więc jeszcze mam w czerwcu i chyba tam z tydzień w lipcu, ale to już totalna końcówka, więc, więc będzie wolność za niedługo, więc będę vlogował na cały etat, także, także tak, i więcej coś odpoczywał i muszę zdrowie podreperować i muszę tutaj muszę tutaj życie, <laughs> życie poorganizować i zwolnić i e, zwolnić i tutaj bardziej się nastawić na relaks i odpoczynek i generalnie korzystanie z wolności, z wolności, jakie daje, daje wczesna emerytura, więc ha, z Yang Yangiem będziemy spędzać więcej czasu. Haha. Może pojedziemy gdzieś w podróż po, po Chinach. W podróż dookoła Chin może pojedziemy, albo do Yunnanu, albo na Hainan, na plażę. Mhm. Albo w góry. Albo na północ Chin, do lasów. Mhm.
Także tak, moi drodzy, taka mam dzisiaj perspektywę. A więc ale pogoda, pogoda taka deszczowa, więc nie za bardzo wam na zewnątrz wam mogę pokazać. Lało generalnie, ale teraz przestało już lać, więc jest ok. Przestało lać, teraz przez weekend ma nie padać, więc będę robił daszek. Będę tutaj robił zadaszenie w pokoju przed ogrodem. Tam grilla planujemy sobie postawić i planuję zrobić zadaszenie, żeby nie lało po ścianie i żeby nie przemakała, i będę ją musiał zaizolować, więc nastawiam się teraz na robienie daszku, zadaszenia takiej dwa metry na dwa, dwa chyba dziesięć na sześćdziesiąt centymetrów, jakoś tak. Takie zadaszenie szklane. Muszę tylko zrobić, zmontować wsporniki, no i później mam taką szybę długą znalazłem, więc udało mi się dostać taką szybę i, i będę robił, więc może jutro jakiś remontowy vlog będzie. Może jakiś jutro będzie remontowo-budowlany vlog, więc zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Kupiłem sobie jeszcze różne te do szlifierki, różne szczotki i do czyszczenia kamienia, także planuję tutaj wyczyścić, wyczyścić tutaj taras, taras i, i schody na zewnątrz przed domem, żeby się ładnie zrobiło i żeby te brudy wszystkie poczyścić. Więc, więc taki jest plan. Uuu, YangYang słucha, patrzcie. Haha, Juju. Mhm. YangYang generalnie bardzo nagrywa, lubi nagrywać filmy i YangYang lubi bardzo słuchać, jak się mówi. I YangYang jest takim dobrym towarzyszem. Mhm. Bardzo lubi tutaj słuchać i bardzo lubi, jak się coś koło niego dzieje i bardzo lubi towarzystwo. Mhm. <laughs> Juju. I make a video of, I'm making a video of you. Nagrywam cię. Mhm. Patrzcie, jak się teraz uaktywnił. Mhm. Już ręką rusza.
Czekajcie, zobaczę co tam. Zobaczę, co tam dziewczyny robią. Widzę, że szaleją. Anan szaleje. Anan ostatnio skacze po stole i po krzesłach. Także robi generalnie robi demolkę. A tutaj jest sąsiadka, z którą tam XINPEI i Anan rozmawiają. Sąsiadka mieszka właśnie centralnie naprzeciwko. Jej syn pracuje, e, jej syn robi doktorat w Stanach i pracuje w jednym z banków inwestycyjnych w Stanach. Więc, więc tak, takie tutaj towarzystwo mieszka po sąsiedzku. Mieszka też sąsiad po lewej stronie, którego nigdy nie widzieliśmy, ale zawsze pali liście. Jak przyjeżdża, jak przyjeżdża tutaj, on przyjeżdża tylko na, jak są, jak ma wolne na święta, to tylko przyjeżdża <laughs> i zawsze pali liście, więc musimy zamykać, zamykać okna, żeby nam tutaj nie, za, nie zaczadził. Mhm. Dudu? Have you seen the neighbor before? YangYang, widziałeś sąsiada, czy nie? <laughs> Nie, chyba nie. YangYang chyba nie widział sąsiada. Mhm. No, za chwilę pora kolacji, więc ja będę z Anan jadł, a XINPEI będzie karmiła Yang Yanga, więc e, zobaczę, jak mi z tym daszkiem pójdzie, pójdzie robota. Muszę go tak generalnie poskręcać jakąś ramę z różnych tutaj e, pozostałych części metalowych, <laughs> które mam. I co jeszcze? I ten. I szybę mam taką długą, tylko muszę wyczyścić trochę. Z drugiej ręki dostałem, udało mi się dostać, więc, więc jest spoko, dokładnie taka, o jaką mi chodziło. Muszę tylko dla niej ramę jakąś tutaj poskręcać i, i ten. I zobaczymy, jak to wyjdzie, więc mam nadzieję, że będzie spoko. Zobaczymy, co się, zobaczymy, co się uda zrobić. Więc tak. I zamontuję. Mam nadzieję, że nie będzie lało po tej ścianie i, i ten, i uda mi się ją trochę od deszczu osłonić, także Hmm. Także tak. Praca, praca. Tak się czułem jak ci, ci bogaci ludzie w Szanghaju, <laughs> ci bogacze w Szanghaju, którzy mają domy pokupione na przedmieściach Szanghaju, ale nie mają czasu w nich mieszkać i tylko tam służba i sprzątaczki mieszkają w tych domach, bo oni są wiecznie zajęci w centrum Szanghaju, a żeby na, do, na przedmieścia Szanghaju pojechać na przykład, to potrzeba dwóch godzin, żeby wyjechać z miasta, więc, więc oni mają domy, ale w tych domach nie mieszkają w luksusowych willach, więc ja też się tak czułem, że tutaj śpię tylko w domu, a nawet nie miałem się czasu nacieszyć domem, więc, więc tak. Bo tylko praca, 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 z jednej pracy tutaj do drugiej, w domu coś, robota, robota i, i tak. Nagramy tutaj dziewczyny, jak wchodzą.
Daddy, me.
Did you talk to the neighbor?
Yes, so
Mm. Jojo is awake.
Oh, Joe.
YangYang jest obudzony.
Yes, I'm so high.
Yes, you are very high.
I'm more high.
No, somersault.
Oh, wait, don't, don't step on. I need to clean your feet. So black. Don't move. I need to clean your feet. Oh, bitten by mosquito.
Oh yeah, a lot of mosquitoes. Dużo komarów generalnie mamy tutaj.
You're awake. Huh? Where's the tissue?
Don't step on the glasses, sweetie.
What glass? Is that the glass?
You left the glasses over there and, and, and step on them.
Which glass over there?
Your glasses.
Oh, oh, my glasses.
Why are you so surprised when I talk to you?
No, I thought it's I thought broken glasses. I don't even remember I have a glass. I have glasses. Come, need to clean your feet.
Go, mommy will clean your feet. An An ma brudne nogi.
Ah, just stay down.
I'm tapping the bed.
Więc tak, rodzina w komple rodzina w komplecie. Now we have the whole family here. Rodzina w komplecie. Juju! Zobaczymy, co tam XINPEI robi. Czyści nogi u Anan. Juju!
You you also got bitten, huh? I will feed you. You play with Daddy and I need to feed you.
Yes, we're going to eat, sweetie. I'm getting hungry.
Oh shoot.
What's for dinner?
<laughs> I will order you something.
You haven't ordered yet?
I was playing with Anan.
Huh. Too much play, not enough work. Ha, ha, ha. Proszę bardzo. Żona jeszcze nie gotowa z kolacją. Bawiła się z Anan. I <laughs> mówi, że zamówi coś do jedzenia. Pewnie jakieś hamburgery. Jak zwykle. Więc tak. Hey, sweet.
Your fiance is going to be can read.
Your t-shirt is really dirty.
Yes, it's the mango.
An An ma bardzo brudny podkoszulek, bo jadła mango. Mhm. Hey. Oh!
Mommy.
I'm not mommy, I'm daddy.
What is mommy?
<laughs> I'm not mommy. I'm daddy. Mm-hmm. And this is, and this is Juju.
Why are you my daddy?
I am your daddy. I why am I your daddy?
Mm-hmm.
Because uh, because me and mommy made you. Mm-hmm. So you're my I am your daddy, and you're my daughter. Mm-hmm.
Your eye is that beautiful.
Yes, my eyes are blue.
Your eyes are the green color.
Mhm. On, on mówi, że mam niebieskie oczy. Blue. Mhm. Okay. Uh, we're going to play now. What do you want to play?
Okay. Papa.
Peppa Pig, let's go. Let's go to play.
Papa.
Papa.
Papa, Papa.
<laughs> Idziemy się bawić z An An. Yang Yang tutaj zaraz będzie jadł. Wcześniej jakieś zabawki tutaj podrzucimy. Mhm. Ojo, no więc tak, widzicie. Widzicie, taka dzisiaj sytuacja. E, tylko doniczka się przewróciła. Może zacznę malowanko, słuchajcie, jak nie będzie lało. Czekam i czekam i czekam. No, może zacznę malowanko, co bym nie zaczął. Może zacznę, pomaluję tutaj gdzieś pod dachem coś na początek, żeby przyspieszyć. Trochę się zrelaksuję.
Look, Daddy, how far I am.
Wow, you're so long. An An już jest długa, patrzcie, jak rośnie szybko.
Let's go.
Yang, Yang Yang też rośnie.
I play with Papa.
Okay, what do you want to play?
Um, in my room.
Idziemy zobaczyć, jaki An An ma tutaj w pokoju plac zabaw.
Okay.
Uhuhu. Patrzcie, jaki tutaj plac zabaw. Wszędzie zabawki.
No także dasz, o ale kurde paruwa. Widzicie, jak ściana mokra. Daszek tutaj planuję zrobić właśnie zadaszenie tutaj na całej tej długości, żeby ochronić tą ścianę przed, przed tutaj deszczem. Wpuszczę go tam pod dach. Tam go wpuszczę, pewno od góry go zrobię. No i żeby mi tutaj się fajnie, okej, fajnie schował i żeby ta ściana po prostu nie mokła, więc...
Zinc. Daddy.
Yes? No, a tutaj wszystko będzie malowane, więc może tutaj wszystko, nie wiem, jak tutaj dojdę, no ale no taki daszek planuję zrobić, takie zadaszenie, więc więc tak będzie i taki daszek jak tutaj jest, planuję właśnie tutaj na całej długości, więc będzie dodatkowy daszek. Także jutro się będę z tym bawił. No zobaczymy, jak mi pójdzie. Muszę poskręcać taką ramę na początek, więc, więc mam nadzieję, że będzie ok. Jakieś wsporniki jeszcze znalazłem od klimatyzacji stare, więc, więc tak. To jeszcze muszę pomalować te wszystkie e, obramow-, te wszystkie I don't know, I think someone is cleaning. Te wszystkie obramow-, e, nie obramowania. Zanim zardzewieją.
On the middle one.
Ok, come, I'll give you one zinc. Let's go inside. Dobra, idziemy. Bawimy się. I will sit down on the floor. O! Trochę. O, taki ostatnio zmęczony jestem po tych wszystkich, po tej całej pracy. Teraz pogoda gorąca.
Oh, come
Dodatkowe jeszcze sprawdzanie matur.
open the zinc on this one.
Jak zwykle wykończyło co rok.
The one is at the middle.
Teraz już dwa razy w roku. Wait a moment. Także tak to wygląda. Give it to me. Także tak to wygląda, moi drodzy. I jak skończę pracę na cały etat, to po prostu będę vlogował.
开出，开出去，开出，
Będę vlogował codziennie i będę miał więcej czasu i mam nadzieję, że kanał tutaj się nam rozkręci trochę bardziej.
走啊走，吃香不要吃香不，呀 呀呀呀呀呀！
Może coś więcej o Chinach będę nagrywał. It's ready!
走。
Może o Chinach coś więcej będę nagrywał o tym, jak tutaj na zewnątrz wygląda życie. Jak skończę remonty w domu, to nie <laughs> będę miał już co robić. Poza sprzątaniem.
Hey, you need to open it.
Do you want me to open for you?
Mm-hmm, because because we cannot do it because I cannot do by myself.
Więc może gdzieś w teren pojadę i będę nagrywał, nagrywał w terenie. Here you go. Będę nagrywał w terenie, żeby wam pokazać, jak tutaj wygląda wszystko o, u nas na południu Chin.
No więc tak, to tyle. Jutro jakiś vlogasek remontowo-budowlany z budowy szklanego daszku zadaszającego tutaj ścianę. Najpierw ją chcę za-, zadaszyć, żeby, żeby ją ochronić przed wodą, bo coś mi się wydaje, że a, to przeciekanie ściany to jest problem, więc, więc tak, dobra. To tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, pa. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Mhm. Press the